Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro na zmianę i chmury, i słońce. Na Pomorzu Wschodzie i na południu kraju przelotne opady deszczu od 20 do 28 stopni. Zapraszam na Teleexpress w niedzielę 5 lipca. Dokładnie za tydzień wybory prezydenckie. Na ostatniej prostej kampanii kandydaci rozmawiają z wyborcami i prezentują swoją wizję Polski. Prezydent Andrzej Duda był m.in. na Podkarpaciu, a Rafał Trzaskowski na Śląsku. A już jutro w Końskich i na antenie Telewizji Polskiej debata prezydencka, jakiej jeszcze nie było. Kandydaci usłyszą pytania od swoich wyborców. Przygotowania na ostatniej prostej. Bitwa o wozy rozstrzygnięta. W Małopolsce swoją nagrodę za najwyższą frekwencję podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich otrzymała gmina Żegocina. Katalonia robi krok w tył w walce z pandemią. Tamtejszy rząd wprowadził przymusową izolację w regionie Segria, zamieszkanym przez ponad 200 tysięcy osób. To wynik nawrotu zakażeń koronawirusem. Wracamy do kraju. Trzecia Podkarpacka Brygada Obrony Terytorialnej złożyła uroczystą przysięgę wojskową. Uroczystości z udziałem prezydenta Andrzeja Dudy oraz szefa MON Mariusza Błaszczaka odbyły się w Nowej Dębie. A my za chwilę sprawdzimy, gdzie muzealnicy kupili oryginalne opony do zabytkowej armaty. A co jeszcze w programie? Oto skrót. Chwilę grozy w Krośnie. Niewielki samolot podczas awaryjnego lądowania uderzył w garaż i uszkodził go, a także znajdujący się w nim samochód. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Don Wasyl Milano, Golec Orkiestra, Bayer Full czy Halina Młynkowa. To oznacza jedno, wakacyjna trasa dwójki zawitała do Ostródy. W rytmie hitów bawić się będzie zarówno publiczność na widowni, jak i widzowie przed telewizorami. Sport w Teleexpressie. Fin Valtteri Bottas wygrał pierwszy w tym sezonie wyścig Formuły 1 Grand Prix Austrii, a Legia wciąż jeszcze nie jest piłkarskim mistrzem Polski. Drużyna z Warszawy przegrała w Poznaniu z Lechem 1-2. Przed kolejną szansą legioniści staną w przyszłą sobotę. Ich mecz z Cracovią w telewizyjnej jedynce. Pora na muzykę. W niedzielnych telehitach przypominamy najsłynniejsze wakacyjne przeboje. Oczywiście nie zabraknie polskich hitów. Na dobry początek piosenka o upale. Szczegóły Marek Sierocki. Niezłe sceny w centrum Torunia i słowo sceny jest tu kluczowe. Podczas wakacji na ulicach miasta aktorzy będą się wcielać w przeróżne role. Pierwsi zagrali klauni, którzy nie tylko mieli bawić, ale także uczyć. Teatralnie się z Państwem żegnam. Zapraszam na jutro w imieniu Rafała Patyra, teraz Teleexpress Ekstra w TVP Info. Do widzenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra i na początek ostrzeżenie przed wodą, która bywa niebezpieczna, o czym niestety zapominamy. Wakacje w pełni, wielu z Państwa wypoczywa nad wodą, a tam nieodpowiednie zachowanie może skończyć się tragedią. Ratownicy apelują o rozwagę. Tylko wczoraj utonęło 6 osób.
Praca pozwala im pokonywać swoje ograniczenia. W Katowicach działa wyjątkowy hotel, gdzie zatrudnienie znajdują osoby z niepełnosprawnościami. Ich zaangażowanie w pracę starał się uchwycić fotograf Krzysztof Gołuch. Efekty już są. Wystartował 8. wołyński rajd motocyklowy. Z powodu pandemii fani jednośladów zamiast na Wołyń pojadą na Litwę i Łotwę szlakiem wojny polsko-bolszewickiej w stulecie Bitwy Warszawskiej. Trasa inna, ale cel ten sam. Żywa lekcja historii. Polska jest potęgą w eksporcie jachtów. Wzrost sprzedaży i produkcji pociąga za sobą wyzwania. Stocznie jachtowe poszukują szkutników, czyli specjalistów od budowy takich jednostek pływających, bo ta branża jest na fali wznoszącej. Pielgrzymki piesze, rowerowe, samochodowe zwykle łączy to, że większość uczestników to dorośli. Nie tym razem na Górę Świętej Anny wybrały się dzieci. Przed nami jeszcze sporo ciekawostek. Sprawdźmy niektóre z nich. Pisać to nie taka trudna sztuka. Pisać naprawdę pięknie to sztuka przez duże S. Kaligrafii, bo o niej mowa, uczyli się mieszkańcy Torunia. Może jak rozwiną skrzydła, polecą do jednej z miejscowości z naszej pogodowej mapy. Kto wie, na przykład do łódek, w których jutro rano lekko pokropi. A teraz super zdolna i super słodka Chinka. Sześcioletnia dziewczynka została gwiazdą internetu po tym, jak jej rodzice umieścili w sieci nagranie, uroczą interpretację piosenki Fly Me to the Moon. A teraz Włochy i Serie A. Kolejne zwycięstwo odnieśli piłkarze Juventusu, stawiając duży krok w stronę mistrzostwa. Rekordzistą meczu z Torino był bramkarz starej damy Gianluigi Buffon. Pora na muzykę. We wtorek 80. urodziny będzie świętował Ringo Starr, najstarszy z Beatlesów. Perkusista w słynnym zespole z czasem stał się wokalistą. O kolejnych wcieleniach muzyka w swoim niedzielnym ekstrahicie opowie Marek Sierocki. Zapraszam. Czcigodnemu jubilatowi i wszystkim fanom Beatlesów życzę wszystkiego najlepszego. Teraz serwis Info i Bartłomiej Graczak. Do widzenia.